Cześć, witajcie, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Po długiej przerwie powrót i to powrót z nie byle jaką marką, tylko najlepiej sprzedającym się single malt whisky szkockim na świecie. A mowa oczywiście o destylarni Glenfiddich, Glenfiddich, w zależności kto jak tą nazwę wymawia. Szkoci sami nie są przekonani do końca, jak należy to wymawiać. To powiedzmy po polsku Dolina Jelenia, bo to oznacza ta nazwa. Destylarnia na obrzeżach miasteczka Dufftown. Dufftown miasteczko, gdzie jest bardzo dużo destylarni, a przynajmniej było kiedyś bardzo dużo destylarni. No, najsłynniejszą jest destylarnia Mortlach, zwana też Bestią z Dufftown. Destylarnia Glenfiddich to jest destylarnia, która powstaje, zaczyna być budowana w 1886 roku, a przez rodzinę Grantsów. Natomiast ojciec rodu to jest facet, który ma już duże doświadczenie, ponieważ przez ostatnie 20 lat pracował w Mortlachu i po tych 20 latach zaczyna otwierać swoją destylarnię. Jak gdyby historii jest wiele na temat tego, dlaczego destylarnia Mortlach, o, wróć, dlaczego destylarnia Glenfiddich powstaje. A jedna historia jest taka, że przez te 20 lat co miesiąc Grant odkłada część środków ze swojej pensji po to, żeby zbudować destylarnię. I pewnie tak było. Natomiast również do tego, żeby tą destylarnię otworzyć, jak gdyby popycha go fakt, że właściciel destylarni Mortlach przychodzi pewnego dnia do naszego głównego bohatera i mówi mu: słuchaj, jesteś tutaj głównym dyrektorem, jesteś głównym zarządzającym, ale masz teraz nauczyć mojego syna, jak ma działać, no i potem ty zostaniesz zwolniony, a syn wejdzie na twoje miejsce, a teraz go ucz. No, to się nie spodobało, w związku z tym przyszedł i rzucił papierami na stół. Tam jeszcze jakaś była historia z flaszką z najlepszej beczki. No i tyle. I taki Grant w ten sposób żegna się z Mortlachem. A w 86 zaczyna stawiać swoją destylarnię. Rok później, w 87 na święta, pierwszy spirytus płynie z alembików. Alembiki, które są dla odmiany kupione z destylarni Cardhu, od księżnej Cardhu. Księżna w cudzysłowie, ponieważ Cardhu jest destylarnią, która kobietami stoi. To one zarządzały tą destylarnią przez dwa pokolenia, kiedy tą destylarnię najbardziej rozwinęły. No i finalnie Cardhu spoczywa w rękach rodu Walkerów, przypominam, dlatego że Cardhu to serce każdego John Walkera, niezależnie czy rozmawiamy o czerwonym, czy o niebieskim, zawsze kilka kropel Cardhu jest w każdym z John Walkerów, bo taka jest filozofia wymyślona przez Aleksandra Walkera, czyli syna Johna. No dobra, za 100 funtów z destylarni Cardhu odkupione są stare alembiki, nieduże alembiki i na tych pierwszych alembikach właśnie w 1987 roku na święta cieknie pierwszy spirytus. Od tamtej pory bardzo dużo się zmieniło. Dlaczego? No, powodów było wiele. Ta destylarnia powstaje na fali boomu na whisky, no ale też za chwilę jest kryzys Patersonu, w związku z tym większość destylarni wtedy padła. Ale Grantowie się nie poddają. Grantowie sami zaczynają kombinować tworzenie własnego blenda. Tak powstaje Stand Fast, zawołanie rodowe rodu Grantów, czyli wstań szybko, podnieś się, nie poddawaj się. No i oni tej filozofii są wierni do dzisiaj, bo chciałem Wam zwrócić uwagę i przypomnieć, że jest to jedna z absolutnie nielicznych wciąż rodzinnych firm. I to firma, która sobie naprawdę bardzo dobrze radzi i jest bardzo ważna na rynku whisky na świecie. Tak jak przypomnę jeszcze raz, Glenfiddich jest najlepiej sprzedającym się single malt Scotch whisky na świecie. Jest też pierwszym single maltem, który był na świecie sprzedawany poza Szkocją już w latach 70. W związku z tym naprawdę historia tejże destylarni jest niezwykła. W międzyczasie jeszcze wydarza się historia taka, że Grantowie kłócą się z dostarczycielem whisky typu single grain. No, bez single graina nie da się zrobić blended whisky, czyli ten Stand Fast, który powstaje z połączenia Glenfiddicha i Balvenie i jeszcze whisky właśnie typu grain dostarczanej z zewnątrz. A kończy się na tym, że po kłótni powstaje kolejna destylarnia należąca do Grantów, czyli Girvan, czyli producent właśnie single graina, który jest do dzisiaj używany we wszystkich Grantsach, bo Stand Fast, jak się łatwo domyślić, dzisiaj to jest marka Grants na półkach w zasadzie wszystkich sklepów, zaczynając od Biedronki, Żabki, a kończąc na sklepach specjalistycznych. Grants jest po prostu wszędzie. O jakości Grantsa nie będę z Wami rozmawiał, ponieważ jak większość tanich blendów jest przede wszystkim uważany jako baza do drinków, natomiast wśród Grantsów też są Ciekawe pozycje, starsze pozycje, sami spróbujcie i ocencie, jak Wam smakują. Ja na ten temat też robiłem odcinki, robiłem porównanie trzech najpopularniejszych blendów, a w związku z tym cofnijcie się do tych odcinków, jeżeli macie ochotę i polecam Wam zobaczyć, jak to tam wypadło. Natomiast dzisiaj skupimy się na czymś zupełnie innym. Ta destylarnia, która zaczynała od dwóch małych alembików, dzisiaj ma 54 albo 64 alembiki, już nie pamiętam dokładnie. W związku z tym gigant. Dzisiaj jest to gigant, który produkuje niesamowite ilości alkoholu. One wychodzą jako Grants, wychodzą jako Glenfiddich, ale też jest bardzo dużo private bottlingów, bardzo dużo whisky tak zwanych bastard maltów, czyli whisky, które nie wiemy, z jakiej destylarni, nie ma na etykiecie, z jakiej destylarni pochodzą, a są właśnie korzeniami związane z Glenfiddichem i tam ten spirytus powstaje, chociaż bardzo często leżakuje w różnych miejscach i w różnych beczkach, dzięki czemu zyskuje też inne cechy niż te najbardziej charakterystyczne właśnie dla whisky z Doliny Jelenia. No dobrze, to skoro już troszkę żeśmy sobie o Glenfiddichu opowiedzieli, to może jeszcze dwa zdania na temat Glenfiddicha i Polski. W Polsce tą markę bardzo rozpromował Mateusz Zabiegaj, obecny brand ambasador marki Bruichladdich. Jest to uważany za jeden z najbardziej charakterystycznych i takich no, ważkich postaci w świecie polskiej whisky. Jest to wspaniały brand ambasador, który ma niesamowitą wiedzę i też ma niezwykły dar do przekonywania i cudownie prowadzi degustację. I on przez lata prowadził w Polsce markę Glenfiddich, a potem przeszedł <clears throat> nie do konkurencji, bo nadal jest w ramach CEDC, teraz prowadzi marki Bruichladdich i chyba tam odnalazł się jeszcze lepiej, bo mogę powiedzieć tylko jeszcze lepiej, bo w Glenfiddichu odnajdował się bardzo, natomiast teraz odnajduje się moim zdaniem jeszcze lepiej w Bruichladdichu, który jest również niezwykle ciekawą destylarnią, a moim zdaniem nawet ciekawszą, bo Glenfiddich jest w tym starym trybie whisky, a Bruichladdich to jest destylarnia nowatorska, destylarnia, która sporo zmieniła w branży szkockiej whisky i zamierzała właśnie taka być, dość rewolucyjna. W związku z tym Mateusz się tam bardzo fajnie odnalazł, a na jego miejsce przyszedł młody człowiek, który bardzo dobrze się do swojej marki dopasował.
albo inaczej, razem do siebie bardzo pasują. Jest to Kuba Magnuszewski, który jest taką stateczną osobą, pomimo młodego wieku, w bardzo taki klasyczny sposób opowiada o whisky i to bardzo pasuje do Glenfiddicha, który jest bardzo klasyczną, wiktoriańską whisky wciąż. A czasami nas to boli, bo przy tych rewolucjach, przy tych intensywnych aromatach, które dzisiaj są bardzo w trendzie i bardzo na topie, to Glenfiddich wciąż produkuje bardzo delikatny, bardzo subtelny spirytus, bardzo owocowy i wciąż butelkują z mocą 43%, a inni idą za tymi trendami robienia mocniejszej whisky, w związku z tym niefiltrowanej. Trochę mi z tego powodu jest przykro, ponieważ taka whisky moim zdaniem jest ciekawsza, ale kto dużemu zabroni? To oni przez lata dyktowali warunki i nadal uważają, że ta ich filozofia się sprawdza. Zresztą statystyki na pewno im pokazują, że tak właśnie jest, w związku z tym dlaczego mieliby to zmieniać. No dobra, a o jakiej flaszce my dzisiaj będziemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać dzisiaj o Glenfiddichu Project XX, czyli Project 20. Pokazuję Wam w zasadzie pustą butelkę, bo wszystko, co miałem, wlałem sobie do kieliszka. No musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest naprawdę to w tym kieliszku, co być powinno. Zostało ta końcówka po degustacji właśnie z Kubą Magnuszewskim i postanowiłem do niej wrócić, żebyśmy troszeczkę na temat tej whisky porozmawiali. To jest butla wydana w związku z serią Experimental Series, tak się nazywa ten projekt. I tam były różne pomysły. Był ten Fire and Cane, no niestety go nie mam w tym momencie. Fire and Cane, czyli jedyna torfowa wersja Glenfiddicha, gdzie tego torfu tam jest tak naprawdę nie za dużo, chociaż w smaku, w finiszu ten torf z nami pozostaje. Natomiast w nosie jest nadal bardzo glenfiddichowo. No i super, super, że ten Glenfiddich nie został zamordowany przez dym, tylko jest tam go subtelnie. A tutaj mamy jeszcze inny projekt, ponieważ dlaczego Project 20? Dlatego, że 20 brand ambasadorów Glenfiddicha z całego świata zjechało się do Glenfiddicha. Każdy z nich wybrał swoją ulubioną beczkę, beczka, która mu najbardziej podpasowała i do spółki z Maltmasterem destylarni złożyli tą, znaczy no składał już Maltmaster, natomiast oni wybierali beczki, które ich zdaniem były najciekawsze i z tych beczek, z połączenia tych beczek, jak z połączenia mocy, w Kapitanie Planecie powstał Project 20. Moc 43, tak jak Wam powiedziałem, czyli... A nie, bardzo Was przepraszam, tym razem moc jest porządna. A widzicie, nie spojrzałem, nie przygotowałem się, ponieważ 15, 18 to jest 43. I tak z rozpędu poszedłem i nie sprawdziłem. A tu mamy 47. W związku z tym ja już zamykam dziób na kłódkę, ponieważ 47 to jest absolutnie moc dobra i właściwa, ponieważ ona już pozwala nie filtrować na zimno whisky, co jest wybijaniem zębów whisky, ponieważ filtracja powoduje, że cała masa aromatu i smaku zostaje na sicie, a nie w whisky. Dlaczego się tak robi, to o tym też opowiem w kolejnym odcinku. Natomiast teraz tutaj Glenfiddicha dostawię do Singletona. Mam nadzieję, że Diageo się z Grantsami nie pobije, a my zobaczmy, co się dzieje w naszym kieliszku. No oczywiście mamy klasyczne glenfiddichowe świeże owoce, ale absolutnie nie tylko, bo weszły mi natychmiast i owoce czerwone, i dębina, i przyprawy. W ustach jest dużo fajniej niż w nosie, niż w pierwszym nosie. Zaraz do tego nosa wrócimy. W ustach mamy dużo brzoskwini, moreli, słodkich owoców, nawet rzekłbym, że troszeczkę idące w owoce egzotyczne. Bardzo słodziusie i milusie, ale na pewno owocowo, czyli nadal dosyć lekko. No i oczywiście nos mi się natychmiast zmienił. Doszedł mi melon. Od razu się wysłodziło, bardzo sympatycznie się zrobiło. Trochę wręcz nawet takich w stronę rumowych jakichś nut, zarówno owoców egzotycznych, jak i melasy, jak i cukru trzcinowego.
Trochę mango, melon mango, teraz na czoło wychodzą. Te wszystkie świeże, takie kwaskowate, klasyczne dla Glenfiddicha jabłuszko, gruszka w ogóle mi tutaj teraz zniknęły. Może nuta tofi mi została z beczek po bourbonie, bo nie wiem, jakie są beczki w środku. Jest 20 różnych beczek, mogą być najróżniejsze. Teraz trochę wibowitu z takich kwaskowych rzeczy. Trochę też pomarańczy. Wraca do mnie ta morela, już mniej brzoskwinia, bardziej morela. Bardzo przyjemne uczucie na podniebieniu lekko musującej orężatki w proszku. To bardzo miłe, fajne, słodziutkie, bardzo przyjemne, lekko rozgrzewające w finiszu. Odrobina taniczności z beczki jest, ale absolutnie niedominująca. Przyjemnie, przyjemnie, bardzo przyjemna pozycja. Ja wam się przyznam, ja nie jestem wielkim fanem Glenfiddicha. Dla mnie najlepszy Glenfiddich to jest 15, która tutaj za mną stoi. Wolę ją od 18 zdecydowanie, no to, ale to jest moje prywatne podniebienie, co nie oznacza, że wy musicie mieć takie samo. W związku z tym każdy z nas sam ocenia, które whisky mu najbardziej smakują. Natomiast ten Project 20 właśnie się chyba przy was, jesteście świadkami, jak się z nim przeprosiłem, bo ja kiedyś do niego podchodziłem i wcale mi nie podpasował. Dzisiaj jest zdecydowanie lepiej. Może też w złych okolicznościach go próbowałem, bo zdaje się, że Project 20 próbowałem po prostu na festiwalu, a wtedy jest jak gdyby szum informacyjny, bo dużo tych aromatów mamy podawane i naprawdę muszą być rzeczy bardzo ekspresyjne i ewidentne, żeby na festiwalu po tam szóstym, siódmym, ósmym, dziesiątym wąchanym dramie, nawet nie pitym jakoś ze specjalnie, bo staram się na festiwalach więcej wąchać niż próbować. Większość tego, co mam w kieliszku, wylewam niestety, po to, żeby mieć w miarę czyste podniebienie, no ale tak czy inaczej, tych aromatów nazbieranych w nosie, a tym bardziej na sali, na której jest festiwal, po prostu jest zbyt dużo i tam przebijają się tylko te super gwiazdy na zasadzie bardzo, bardzo intensywnych whisky, a wszystkie te, które mają dużo niuansików, a Glenfiddich zawsze był tak budowany, że raczej opierał się na niuansach i subtelnych aromatach, po prostu tam giną. Dzisiaj ona do mnie mówi, że jest naprawdę fajną pozycją, w związku z tym ja się z Glenfiddichem Project 20 przepraszam, wam Też polecam, jeżeli żeście jeszcze nie próbowali, to spróbować. Natomiast jeżeli próbowaliście tak jak ja na festiwalach, to spróbujcie w zaciszu domowym spróbować jeszcze raz, ponieważ jestem żywym wciąż, żywym dowodem na to, że jest to whisky do degustowania nie na festiwalu, a raczej w spokoju. Dzięki śliczne i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was, hej!